My...
Córka proboszcza.
Jebano.
Ale my to opierdalamy...
Tu zniknął, bo kolega kurwa się w magia bawił. I zniknął ze stołem i kurwa się znalazł w Mikołowie dopiero.
David Copperfield.
No.
On ma, on ma sztabę, kurwa, z Davidem chyba.
Copperfieldem chyba.
Obosztawę kurwa z Karnasiem.
Chyba Copper... Chyba Copperfieldem.
Obosztawę z Karnasiem. Jak ktoś piwo otwarł, a do wygrane, dopiero kurwa wylos. Ja polej mnie ty! Co się będziesz pierdolił?
Chłopie, zaraz się trzecia ryba.
Chyba ja.
Powiem ci, że my są jak w
Jebnę ci zaraz w łeb, kurwa.
O.
cyrku, kurwa, każdy patrzy. Pascal.
Tak.
Gówno.
Aha.
Kurwa. Jeszcze mnie kurwa dotknij. Dostaniesz kurwa bułę.
Jeszcze raz. A co? Ojej.
Pierdolony.
Tak buła, tak kolega buły.
Pierdolono.
Pierdolony. Prost.
Może też. Oj.
Ja mam dwie kurwa. Czekaj no.
Kto to pije?
Czemu?
Pascal, ja jem na razie.
Aha. Łysy, kurwa, nie ty.
Łysy prost!
Ale kurwa zaraz.
Dobra, ja sobie stanę, tylko czekaj.
Stań te fuj, tylko mi piwa nie wylej.
Ręka taką.
No to postaw kurwa, już żeś położył. Te, ona kręci kurwa film.
Nie wierzę, kurwa nie wierzę. Mi wstaje, kurwa.
Nie wierzę.
King in the castle, king in the castle.
Chyba trzeba wstać.
Jerry, Jerry, Jerry! King in the castle, I have a chair, I have a chair. King in the castle, do this, do this.
Ej, ja mam kurwa kamera na ryju. Chyba trzeba wstać.
Boże.
Nie jebany jak to pana.
Wstajemy.
Patrz tam dupę.
Trzecia, trzecia ryba na ryju.
Proszę! No. Patrz, trzecią rybę jak chuj. Ty nie kręć mnie już.
Jebano!
Pierdolono.
Zaraz ci rower ukradnę. Nie masz? Bo ci ukradł. Ja bym miała.
Kurwa, przyjebałbym se kupala chyba zaraz.
Możesz teraz kręcić.
Ej, łysy, zajebiemy po rowerze.
Ej, dostałem bolca z tyłu, Przemuś. Atakuj tu.
Co, Michał?
Dostałem bolca z tyłu.
Ale by...
Kolanem.
A mam iść po auto?
Po lotę.
Przejedź wszystkich kurwa. Rozjedź ta ławka Ta ławka rozjedź całą, co by tu siedzieli.
Przemo, do kosza.
Jebano. Chyba o żarty.
Nie kręć mnie.
Ej, mogę zajebać ten czarny rower?
Przemo.